Szanowni Państwo, cel dzisiejszego spotkania. Chcieliśmy z Państwem podzielić się informacją dotyczącą przygotowań, a w zasadzie przygotowania już potrzebnej bazy do szczepienia w ilości tysiąca, a może nawet dwóch tysięcy osób dziennie, mieszkańców Radomia, subregionu radomskiego. Jest to, jak Państwo widzicie, przygotowane w pełni dzięki dużemu zaangażowaniu szpitala, władz szpitala, ale również wszystkich pracowników, którym wyrażam bardzo dużą wdzięczność. Chcę podkreślić również, że tu bardzo dobra współpraca z Uniwersytetem naszym radomskim, jak również Wojskami Ochrony Terytorialnej. Szanowni Państwo, ten punkt dzisiaj po również uzyskaniu zgody z N F Z-u jest w stanie, jest w stanie zaszczepić tysiąc osób dziennie, co daje siedem tysięcy, taką zgodę mamy z N F Z-u na siedem tysięcy szczepień w przeciągu tygodnia. Natomiast jesteśmy w stanie szczepić do dwóch tysięcy i łatwo policzyć, Szanowni Państwo, że no, zaszczepić w przeciągu miesiąca sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Łatwo sobie policzyć, że byliśmy w stanie w przeciągu kilku miesięcy zaszczepić całą populację tych osób chętnych do, do szczepień mieszkańców Radomia czy subregionu radomskiego. Wydaje się, Szanowni Państwo, że logistyka, przygotowanie w pełni profesjonalne i jestem przekonany, że o tych kwestiach technicznych za chwilę powiedzą Państwo, Państwo odpowiedzialni za to. Natomiast no, jedna niestety też informacja, która z pewnością da Państwu obraz. Nasze laboratorium w szpitalu na Józefowie dzisiaj szczepi poniżej dwustu osób dziennie. Przygotowani jesteśmy, tak jak powiedziałem, nawet na ilość dwóch tysięcy, a w tym przypadku, mając zgodę N F Z-u na siedem tysięcy tygodniowo, moglibyśmy znacznie przyspieszyć kwestię szczepian, szczepień mieszkańców, osób, które się chcą zaszczepić. Czekamy, Szanowni Państwo, na szczepionki, bo niestety te szczepionki dostarczane są w ilości zbyt małej i tak jak powiedziałem, one stanowią poniżej dwustu szczepionek dziennie. W tym tempie, gdybyśmy utrzymali to tempo szczepień, Szanowni Państwo, wydaje mi się, że moglibyśmy zapomnieć o spokojnych wakacjach. Dlatego bardzo dziękuję zarządowi, pracownikom, że jesteśmy logistycznie, nie tylko mówiąc o tym, ale jesteśmy już dzisiaj w zaangażowaniu też również finansowym pracy zespołu, personelu, osób wspomagających gotowi do tego, aby otrzymać, potrzebujemy tylko tak naprawdę, aby otrzymać tysiąc, dwa tysiące szczepionek dziennie i będzie taka możliwość, abyśmy dali radomianom, mieszkańcom ziemi radomskiej możliwość spokojnego spędzenia wakacji, bo liczę na to, że taka ilość zaszczepień da rzeczywiście bufor bezpieczeństwa dotyczący walki z tą niełatwą chorobą, jaką jest COVID dziewiętnaście. Bardzo dziękuję.
Panie prezesie, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Jeśli chodzi o całość polityki szczepiennej, e, wydaje się, że ten szpital już jest gotowy na to, żeby przyjąć taką liczbę pacjentów. Mam nadzieję, że powstaną liczne punkty szczepień masowych w okolicy, w mieście i powiatach. Natomiast <clears throat> z tej strony chciałbym przede wszystkim bardzo podziękować pracownikom szpitala, z panem prezesem Skrzeczyńskim na czele, panią Ewą naczelną pielęgniarką, bo tutaj jest duży ukłon za niezmierne zaangażowanie. Te pomieszczenia jeszcze nie tak dawno bez pracy ich i, i personelu nie nadawałyby się do przyjęcia ludzi do szczepień. Dla nas to jest bardzo ważne, bo szczepienia będą skutkować tym, że mniej ludzi chorych, przede wszystkim z powodu COVID dziewiętnaście, będzie trafiać do szpitala, ale szpital wielospecjalistyczny czeka na to, żeby może będziemy mogli wreszcie pełnym potencjałem pracować dla korzyść, na korzyść pacjentów z innymi chorobami, bo ta górka ludzi oczekujących na zabiegi, na diagnostykę innych chorób rośnie z dnia na dzień. No i, i przyjdzie jeszcze spora liczba osób, które są ozdrowieńcami, ale w sensie y, takim statystycznym. Natomiast jeśli chodzi o ich y, <clears throat> stan zdrowia, y, wiemy wszyscy, że nie jest najlepszy. Kilka miesięcy upłynie, aż ci ludzie dojdą do pełni formy.
Także dziś to jest jakaś jaskółka. Jesteśmy gotowi. Czekamy na szczepionki. Z tego miejsca jeszcze chciałbym podziękować Uniwersytetowi i kierunkowi lekarskiemu, który czynnie włączył się w akcję tą, ale też studenci Wydziału Lekarskiego będą pracować w ramach wolontariatu na oddziałach, na odcinkach w szpitalu, co znacznie pomoże personelowi w wykonywaniu własnych czynności, a przede wszystkim zwiększy się również komfort samych chorych, a przy okazji studenci no naprawdę wejdą na głęboką wodę i będą mieli możliwość czynnie już nie tylko z książek, ale przede wszystkim z życia codziennego, z pracy.
Także tutaj nie przewidujemy problemów. Mamy zapewnienia studentów z U T H, że również wesprą swoim, swoim zaangażowaniem prace logistyczne związane z ruchem pacjentów i żołnierze W O T u także czynnie będą wspierać funkcjonowanie tego punktu. Czy ktoś jeszcze z Państwa?
Zanim, zanim przejdziemy...
Siedem dni w tygodniu, w różnych godzinach. Staraliśmy się zorganizować pracę tego punktu tak, żeby osoby, które mają różne aktywności w ciągu dnia, mogły skorzystać z takiego wymazu. Jest to już nasz pierwszy tydzień, drugi, pierwszy tydzień takiego aktyw-, takiej aktywnej pracy. Widzimy, że ludzie faktycznie bardzo sobie cenią to, że są różne godziny pracy tego punktu. Także informujemy mieszkańców, prosimy Państwa też, żeby za pośrednictwem mediów, w których Państwo pracujecie, taką informację przekazać. Punkt jest usytuowany koło S O R-u, w miejscu ambulatorium, więc dostęp do niego jest bardzo prosty, czy to dojazdem samochodowym, czy od autobusem, i jest skierowany na zapotrzebowanie takie, które jest w naszym regionie. Pracują pielęgniarki dwie, zawsze jest informacja, jest porada, w związku z tym takie uważaliśmy, że taki, taka odpowiedź na potrzeby regionu naszego jest niezbędna, co też uczyniliśmy.
Dziękuję. Czy jakieś pytania?
Dziękuję.
A, jeśli chodzi o wyniki, to jest duże zapotrzebowanie, dlatego że przed nami są wakacje. W związku z tym też jest to ważna informacja, że wynik jest tłumaczony w językach, w języku angielskim i niemieckim, dlatego też to jest ważne, jeśli ktoś wyjeżdża albo planuje urlop, to niestety taki paszport będzie potrzebny i taki wynik ma być rozczytywany w, za granicą.